To, czego szukasz, nie znajduje się na zewnątrz. To już od dawna żyje w tobie. Dlaczego niektórzy ludzie wydają się przyciągać właściwe sytuacje, odpowiednich ludzi i synchroniczne zdarzenia, jakby wszechświat szeptał im do ucha? A dlaczego inni czują, że ich prośby giną w pustce, bez echa? Prawda może być prostsza i głębsza, niż się wydaje. Komunikacja z wszechświatem nie jest zarezerwowana dla mistyków czy oświeconych. Nie wymaga rytuałów z dalekich kultur ani zewnętrznych guru. To proces wewnętrzny, subtelny, ale niezwykle potężny, psychologiczny, emocjonalny i energetyczny. To dialog, który zaczyna się od jednego, od ciebie. Carl Jung, ojciec psychologii głębi, powiedział kiedyś: to, co nieświadome, kiedy nie zostaje uświadomione, manifestuje się na zewnątrz jako los. Innymi słowy, to, co nosisz w swojej psychice, staje się twoją rzeczywistością. Twoje myśli, emocje i intencje tworzą pole energetyczne, które oddziałuje na świat. Nie chodzi więc o to, by nauczyć się magicznych słów, ale by odkryć, jak działa język wszechświata i jak ty możesz stać się jego aktywnym uczestnikiem. W tym filmie pokażę Ci 6 głębokich technik komunikacji z wszechświatem opartych na archetypach, symbolach i świadomej pracy z psychiką oraz jedną prawdziwą historię przemiany, która może odbić się echem także w Twoim sercu. To nie są triki, to zaproszenie do spotkania z samym sobą na nowym poziomie. Bo kiedy zmieniasz swoją wewnętrzną rzeczywistość, świat zewnętrzny nie ma wyboru. Musi odpowiedzieć. Jesteś gotów otworzyć drzwi, które od dawna czekały, aż je zauważysz? Język wszechświata. Wszechświat nie mówi słowami, nie używa gramatyki, nie buduje zdań. Jego językiem są symbole, obrazy, wibracje i archetypy. Wszystko to, co dociera głębiej niż logika. Carl Jung nazywał tę przestrzeń nieświadomością zbiorową, ogromnym polem znaczeń, które dzielimy jako ludzkość. To właśnie z tego poziomu wyłaniają się sny, mity, wizje i znaki. Wszechświat mówi do ciebie przez te symbole, ale tylko wtedy, gdy nauczysz się je dostrzegać i rozumieć. Pomyśl o tym tak. Twoja świadomość to radio. To, co odbierasz, zależy od częstotliwości, na której jesteś dostrojony. Jeśli jesteś pogrążony w lęku, chaosie i przytłoczeniu, nie usłyszysz subtelnych podszeptów życia. Ale jeśli zatrzymasz się, wyciszysz i zaczniesz patrzeć uważnie, zobaczysz wzory. Zauważysz, że liczby się powtarzają, że przypadkowe spotkania mają sens, że pewne słowa powracają w różnych kontekstach. To nie przypadek, to język wszechświata.
Jung używał pojęcia synchroniczności na określenie znaczących zbiegów okoliczności. To momenty, w których świat zewnętrzny i twój świat wewnętrzny zaczynają tańczyć w idealnej harmonii. Nie jest to magia. To odpowiedź rzeczywistości na twoją energię psychiczną. Aby rozmawiać z wszechświatem, musisz więc nauczyć się jego mowy. Obserwuj symbole, zwracaj uwagę na sny, zapamiętuj emocje, które towarzyszą ci przy dziwnych wydarzeniach. To właśnie tam, między słowami, rodzi się odpowiedź. Język wszechświata jest delikatny, ale mądry. Nie krzyczy, sugeruje, podszeptuje. A kiedy nauczysz się go słuchać, twoje życie przestanie być chaotyczne. Zacznie mieć rytm, kierunek i sens. Modlitwa archetypowa. Modlitwa. Dla wielu to słowo kojarzy się z religią, z dzieciństwem, z formułkami wypowiadanymi automatycznie. Ale prawdziwa modlitwa nie ma nic wspólnego z recytacją. To nie jest prośba złożona gdzieś w niebie, ale głęboki akt porozumienia między tobą a większym porządkiem. W ujęciu archetypowym modlitwa to sposób na zsynchronizowanie swojego wnętrza z uniwersalnym rytmem życia. To nie jest błaganie, to otwarcie, to wybór. Chcę być w zgodzie z tym, co większe ode mnie. Carl Jung postrzegał modlitwę jako archetypiczny most między ego a jaźnią. Tym głębokim, nieosobowym centrum psychiki, które łączy nas wszystkich. Kiedy modlisz się świadomie, twoje słowa nie lecą w próżnię. One rezonują. Tworzą wibrację, która przyciąga określony rodzaj odpowiedzi. Ale jak się modlić, jeśli nie słowami z książki? 1. Zatrzymaj się. Oddychaj. Znajdź ciche miejsce. Usiądź wygodnie. Weź kilka głębokich oddechów. Pozwól sobie poczuć, nie tylko myśleć. Modlitwa zaczyna się od obecności, od zakorzenienia się w chwili. 2. Poczuj intencję. Nie wypowiadaj pustych słów. Skieruj uwagę do środka i zapytaj, czego naprawdę potrzebuję, za czym tęskni moje serce. Nie chodzi o to, by mieć rację. Chodzi o to, by być prawdziwym. 3. Wyraź to, co chcesz przekazać. Możesz mówić szeptem, możesz myśleć, możesz pisać. Forma nie ma znaczenia. Liczy się autentyczność. Mów do wszechświata tak, jak mówisz do kogoś, kogo kochasz, z szacunkiem, bez udawania. Zamiast błagać moment proszę, daj mi, spróbuj powiedzieć dziękuję za to, co już się dzieje. Wierzę, że wszystko ma sens, nawet jeśli go jeszcze nie rozumiem. Wdzięczność ma ogromną moc. Zmienia pole energetyczne wokół ciebie. Przestajesz nadawać z częstotliwości braku, a zaczynasz z częstotliwości zaufania.
4. Słuchaj w ciszy. Po zakończeniu modlitwy nie wstawaj od razu. Zostań w milczeniu. Wsłuchaj się. Nie w hałas świata, ale w subtelne poruszenia w sobie. To właśnie tam pojawiają się odpowiedzi. Modlitwa to nie monolog, to dialog. Gdy mówisz z głębi siebie, wszechświat odpowiada. Nie zawsze tak, jak oczekujesz, ale zawsze tak, jak potrzebujesz. Regularna modlitwa archetypowa to nie rytuał, to praktyka obecności. Przypomnienie, że jesteś częścią czegoś większego, że nie jesteś sam i że twoje słowa mają znaczenie. Znaki i synchroniczność. Bywają chwile, gdy życie wydaje się mówić do nas przez przypadkowe spotkania, powtarzające się liczby, sny, które dziwnie pasują do tego, co dzieje się w rzeczywistości. Dla niektórych to zbieg okoliczności, dla innych głębszy znak. Carl Jung nazwał to zjawisko synchronicznością, znaczący zbieg okoliczności, który nie ma logicznego powiązania, a jednak porusza nas wewnętrznie. To tak, jakby coś, jakaś większa inteligencja zsynchronizowało wydarzenia w taki sposób, by przyciągnąć naszą uwagę. Przykład, myślisz o kimś, z kim nie miałeś kontaktu od lat i tego samego dnia ta osoba do ciebie pisze. Albo ciągle widzisz te same liczby 11, 11, 22, 22 i zaczynasz się zastanawiać, czy to przypadek. Jung powiedziałby, jeśli to cię porusza, to już nie jest przypadek. To zaproszenie do refleksji. Synchroniczność to dialog między twoim wnętrzem a światem zewnętrznym. To sposób, w jaki nieświadomość, twoja i zbiorowa, próbuje nawiązać kontakt z twoją świadomością. Te momenty nie są magiczne w sensie bajkowym. Są głębokie, symboliczne i bardzo osobiste. Aby zacząć zauważać synchroniczność, trzeba zmienić sposób patrzenia. Nie chodzi o to, by szukać znaków na siłę. Chodzi o to, by być obecnym, uważnym i otwartym na symboliczne znaczenie wydarzeń. Wszechświat nie używa języka dosłownego. On mówi obrazem, rytmem, emocją. Warto prowadzić dziennik synchroniczności. Za każdym razem, gdy coś cię poruszy, coś dziwnego, co jednak wydaje się mieć sens, zapisz to. Z czasem zaczniesz dostrzegać wzory. Zauważysz, że sny, znaki, rozmowy i zdarzenia zaczynają się ze sobą splatać, tworząc opowieść, której bohaterem jesteś ty. Jak odróżnić znak od zwykłego przypadku? Po pierwsze, po emocji. Synchroniczność porusza. Czujesz, że coś się dzieje, choć nie umiesz tego wyjaśnić. Po drugie, po powtarzalności.
Jeśli coś dzieje się raz, może to być zbieg okoliczności. Jeśli wydarza się 3 razy w różnych kontekstach, to już komunikat. Po trzecie, po znaczeniu symbolicznym. Znak nie musi mieć sensu logicznego. On rezonuje wewnętrznie, jakby twoja dusza go rozpoznawała. Zacznij traktować życie jak rozmowę. Zamiast pytać, dlaczego to się wydarzyło, zapytaj, co to może znaczyć. Taka zmiana perspektywy otwiera drzwi do głębszego rozumienia siebie i do realnej przemiany. Nie jesteś sam. Twoje życie mówi do ciebie cały czas. Naucz się słuchać, a zobaczysz, że odpowiedzi zawsze były blisko. Afirmacje i przeprogramowanie psychiki. Każda myśl, którą powtarzasz, tworzy ślad w twojej psychice. Z czasem te ślady stają się przekonaniami, a przekonania filtrem, przez który postrzegasz świat. To, co nazywasz rzeczywistością, często jest tylko odbiciem twoich wewnętrznych wzorców. Afirmacje to narzędzie, które pozwala świadomie przejąć ster nad tym procesem. Nie chodzi o mechaniczne powtarzanie pozytywnych zdań. Chodzi o tworzenie nowego języka wewnętrznego, takiego, który wspiera, a nie sabotuje twoje działania, marzenia i relacje. W psychologii analitycznej Junga proces uzdrawiania polega na integracji, dopuszczeniu do świadomości tych części siebie, które były wyparte lub zaniedbane. Afirmacje są sposobem, by zaprosić te nowe jakości do swojego życia. To jakby powiedzieć: tak, jestem gotów, by żyć inaczej. Ale skuteczna afirmacja musi spełniać kilka warunków. Po pierwsze, czas teraźniejszy. Zamiast mówić będę zdrowy, powiedz jestem zdrowy. Dlaczego? Ponieważ twoje nieświadome nie rozumie przyszłości. Działa tu i teraz. Jeśli mówisz będę, zawsze pozostaniesz w stanie oczekiwania. Po drugie, emocja. Sama treść słów nie wystarczy. Musisz je poczuć. Jeśli mówisz jestem bezpieczny, ale w środku czujesz lęk, twoja energia temu przeczy. Zatrzymaj się, oddychaj, wejdź w stan spokoju. Wypowiadaj afirmacje z wnętrza, nie z umysłu. Po trzecie, konsekwencja. Afirmacje to nie zaklęcia, które działają po 3 powtórzeniach. To codzienna praktyka. Najlepiej rano, tuż po przebudzeniu i wieczorem przed snem, kiedy granica między świadomością a nieświadomością jest najcieńsza. Możesz stworzyć własne afirmacje. Kilka przykładów. Jestem wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Zasługuję na miłość i szacunek. Każdego dnia tworzę życie w zgodzie z moją duszą.
Warto zapisywać je ręcznie. Pisanie angażuje inne obszary mózgu niż samo myślenie czy mówienie. Możesz je również nagrywać własnym głosem i odtwarzać podczas spaceru czy medytacji. Z czasem zauważysz subtelne zmiany. Przestajesz reagować automatycznie. Podejmujesz decyzje z większą świadomością. Czujesz więcej spokoju. To znaki, że twoja psychika zaczyna odpowiadać na nowe informacje, które jej dostarczasz. Afirmacje to nie ucieczka od rzeczywistości. To wybór nowej narracji. To głos twojej jaźni, która mówi: o to możliwe, to bezpieczne, to twoje. Energia i wibracja. Wszystko jest energią. To nie metafora, to fizyka. Każdy atom, każda cząstka, każda myśl i emocja. Wszystko emituje wibracje. Ty również. Twoje pole energetyczne nie kończy się na ciele. Jesteś częścią większego systemu, a ten system odpowiada na to, co z siebie wysyłasz. Carl Jung mówił, że to, co nieuświadomione, kieruje twoim życiem, dopóki nie stanie się świadome. A kiedy staje się świadome, zaczynasz wpływać na to, co przyciągasz. Twoje myśli stają się polem, twoje emocje impulsem, a twoje intencje kierunkiem. Zauważ, kiedy jesteś spokojny, wdzięczny, obecny, świat zdaje się układać wokół ciebie inaczej. Ludzie reagują inaczej. Przypadki stają się pomocne. Kiedy natomiast żyjesz w napięciu, lęku i chaosie, te same mechanizmy przyciągają opór, konflikty, zamęt. To nie magia, to rezonans. Jak więc podnosić swoją wibrację świadomie? 1. Wdzięczność. Wdzięczność jest jedną z najwyższych częstotliwości. Nie musisz czekać na wielkie wydarzenia. Zacznij od prostego. Dziękuję za to, że oddycham, za światło dzienne, za szansę na nowy początek. Codzienny rytuał wdzięczności zmienia twoje pole energetyczne. 2. Ruch i ciało. Twoja energia nie krąży w pustce, krąży przez ciało. Ruch to język życia. Tańcz, rozciągaj się, spaceruj. Nawet krótka aktywność fizyczna rozprasza zastoje energetyczne i przywraca przepływ. Trzeci. Oddech i obecność. Głęboki oddech to najprostszy sposób na powrót do siebie. Zatrzymaj się, oddychaj świadomie przez minutę, poczuj, jak twój system nerwowy się wycisza. W tym stanie możesz lepiej słyszeć, co mówi życie. 4. Otoczenie. To, czym się otaczasz, wpływa na twoją wibrację. Muzyka, zapachy, kolory, ludzie, informacje. Wszystko ma częstotliwość. Wybieraj świadomie. Jeśli coś cię osłabia, to nie jest dla ciebie. 5.
Intencja. Zadaj sobie pytanie każdego ranka. Jaką energię chcę dziś nieść? Nie chodzi o perfekcję, chodzi o kierunek. Im częściej wracasz do swojej intencji, tym bardziej życie zaczyna z tobą współbrzmieć. Podnoszenie wibracji to nie przymus pozytywnego myślenia. To delikatna praktyka troski o swój wewnętrzny stan. Im bardziej jesteś spójny, tym silniej przyciągasz doświadczenia, które ci służą. Jak powiedział Jung, świat, który widzisz, odzwierciedla to, kim jesteś. Wszechświat nie odpowiada na słowa. Odpowiada na twoją częstotliwość. Wizualizacja twórcza wyobraźnia to nie dziecinna fantazja. To narzędzie tworzenia. Twój umysł nie odróżnia obrazu mentalnego od rzeczywistości. Dla nieświadomości jedno i drugie jest prawdziwe. To, co wyobrażasz z emocją i powtarzalnością, zaczyna wpływać na twoje wybory, twoją energię i twoje życie. Wizualizacja twórcza to praktyka świadomego podawania swojej psychice obrazów, które mają moc transformacji. Carl Jung mówił, że symbole mają większą siłę niż racjonalne idee. Obraz działa szybciej niż słowo, głębiej niż logika. Dlatego właśnie wizualizacja jest tak skuteczna. Nie chodzi o to, by marzyć na siłę, ale by stworzyć wewnętrzny obraz tego, co jest zgodne z twoją duszą i zakorzenić go w emocji. To nie jest wyobrażenie życzeniowe. To wewnętrzny trening obecności i rezonansu. Jak praktykować wizualizację? Wybierz przestrzeń i czas. Najlepsze momenty to tuż po przebudzeniu i tuż przed zaśnięciem. Wtedy granica między świadomością a nieświadomością jest najcieńsza. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Oddychaj i uspokój umysł. Zrób kilka spokojnych, głębokich oddechów. Pozwól, by ciało się rozluźniło. Im mniej napięcia, tym łatwiej zbudować klarowny obraz. Stwórz wizję zmysłami. Wyobraź sobie sytuację, relację, miejsce, cokolwiek, co pragniesz stworzyć. Ale nie patrz na to z zewnątrz. Wejdź do środka. Jak to pachnie? Co słyszysz? Jakie uczucie pojawia się w ciele? Im więcej zmysłów zaangażujesz, tym silniejszy efekt. Dodaj emocje i intencje. To klucz. Sama scena to za mało. Musisz poczuć, że to się dzieje teraz. Użyj afirmacji, co to jest moje. To już się realizuje. Mów do siebie z wiarą. Zakończ wdzięcznością. Zakończ swoją wizualizację krótkim momentem wdzięczności. Jakby to, co zobaczyłeś, już było twoją rzeczywistością. To wzmacnia przekaz. Możesz też stworzyć tablicę wizji. Zbiór obrazów, które symbolizują twoje intencje. Patrzenie na nią codziennie utrwala kierunek, w którym chcesz iść. Wizualizacja to próba generalna duszy. Im więcej razy zobaczysz i poczujesz to, czego pragniesz, tym bardziej twoje życie zacznie się z tym dostrajać.
Nie dlatego, że coś magicznie się wydarzy, ale dlatego, że staniesz się osobą gotową to przyjąć. Czasem słowa wypowiedziane nie wystarczają. Potrzebujemy je zapisać, zobaczyć, dotknąć, nadać im formę. Pisanie to nie tylko akt komunikacji, to rytuał, to sposób, w jaki nieświadomość przemawia przez rękę do świadomości, a list do wszechświata staje się wtedy aktem twórczej intencji. Pisząc list, zatrzymujesz się, porządkujesz myśli, formułujesz swoje pragnienia z większą jasnością, a to, co jasne wewnątrz, ma większą moc manifestacji na zewnątrz. Nie ma jednej poprawnej formy, liczy się szczerość. Możesz zacząć od słów drogi wszechświecie, albo po prostu pisać z serca. Najważniejsze jest to, by pisać w pierwszej osobie, w czasie teraźniejszym i z uczuciem wdzięczności. Zamiast chciałbym kiedyś znaleźć sens życia, napisz: dziękuję, że odnajduję sens życia każdego dnia w małych rzeczach. Taka forma zakorzenia twoją intencję w tu i teraz. Nie jako coś odległego, ale jako coś, co już zaczyna się dziać. Dobrze jest pisać ręcznie. Dotyk papieru, ruch dłoni, to wzmacnia symboliczny charakter tego aktu. Możesz zakończyć list słowami zaufania. Wierzę, że wszystko przychodzi w odpowiednim czasie. Jestem otwarty, a na to, co najlepsze dla mojej duszy. Co zrobić z listem? To zależy od ciebie. Możesz go złożyć i schować w szczególnym miejscu. Możesz go spalić, jako symboliczne oddanie intencji żywiołowi ognia. Możesz go zakopać lub wrzucić do rzeki. Każdy gest, który wyraża zaufanie i puszczenie, będzie właściwy. Nie chodzi o to, by kontrolować odpowiedź. Chodzi o to, by zaufać procesowi. Wszechświat odpowiada nie na nacisk, ale na zgodność twojej intencji z twoim wewnętrznym stanem. List to zwierciadło. Zobacz w nim, co naprawdę nosisz w sobie. Historia Lucji. Lucia miała 52 lata, kiedy poczuła, że jej życie się zatrzymało. Dzieci wyprowadziły się z domu, małżeństwo trwało, ale bez bliskości, a praca, choć stabilna, nie dawała już żadnej radości. Każdy dzień był powtórzeniem poprzedniego. Czuła, że coś w niej umiera, choć na zewnątrz wszystko wyglądało normalnie. Pewnej nocy, szukając pocieszenia w internecie, trafiła na wykład o modlitwie archetypowej i afirmacjach. Coś w niej drgnęło. To nie były puste obietnice sukcesu. To było głębokie przypomnienie, że jej wewnętrzny świat nadal żyje. Następnego ranka, po wielu latach, usiadła w ciszy.
Wzięła głęboki oddech i zaczęła mówić do życia. Najpierw szeptem, potem na głos. Mówiłam: dziękuję, że mogę czuć. Dziękuję, że jeszcze nie jest za późno. Wierzę, że to, co prawdziwe, przyjdzie. Zaczęła zapisywać afirmacje na karteczkach i przyklejać je na lustrach. Codziennie rano, zanim spojrzała w ekran telefonu, patrzyła na swoje odbicie i mówiła: jestem obecna. Zasługuję na radość. Moje życie ma sens. Wieczorami wizualizowała nie rzeczy materialne, ale uczucia, których pragnęła. Czułość, śmiech, wolność. Pisała listy do wszechświata, z początku niepewnie, potem coraz odważniej. A w każdej modlitwie, w każdej afirmacji pozwalała sobie poczuć, że to już się dzieje. Zmiana nie przyszła natychmiast, ale była głęboka. Zaczęła śnić inaczej. Jej sny były jasne, symboliczne, pełne znaków. Zapisywała je, analizowała, czuła, jak coś w niej się budzi. Pewnego dnia zadzwoniła do dawnej przyjaciółki, potem do siostry. Zaczęły się rozmowy, potem spotkania. Jej mąż, poruszony jej nową obecnością, zaczął ją naprawdę słuchać i ona jego. Coś między nimi zmiękło. Dziś Lucia mówi, że nie zmieniła życia. Ona wróciła do siebie. To był proces, niespektakularny, ale prawdziwy. Krok po kroku, słowo po słowie, zaczęła mówić językiem wszechświata. I wszechświat odpowiedział. Historia Lucji nie jest wyjątkiem, jest dowodem, że kiedy przemieniasz wnętrze, zewnętrzny świat musi to odzwierciedlić. Twoje myśli to nie tylko wewnętrzne dialogi. Twoje emocje to nie tylko prywatne przeżycia. Twoje intencje to nie tylko pragnienia. Wszystko, co dzieje się w tobie, rezonuje. Każda myśl, która ma moc, każde słowo, które niesie uczucie, każda modlitwa, która wypływa z głębi, jest wysłana jak sygnał w przestrzeń. I wszechświat odpowiada. Nie przez cudowne zdarzenia na zawołanie, ale przez znaki, synchroniczność, zmiany, które pojawiają się wtedy, gdy zaczynasz mówić jego językiem. Językiem autentyczności, wdzięczności i obecności. Nie chodzi o to, by kontrolować życie. Chodzi o to, by z nim współtworzyć. A to zaczyna się wewnątrz. Gdy zmieniasz sposób, w jaki mówisz do siebie, zmienia się sposób, w jaki świat mówi do ciebie. Pamiętaj o 6 technikach, które poznaliśmy. O modlitwie jako akcie zaufania, o afirmacjach jako kodzie dla nieświadomości, o znakach jako odpowiedziach na twoje pytania, o energii, którą emitujesz każdego dnia, o wizualizacji jako wewnętrznym treningu, o liście do wszechświata jako symbolicznym akcie twórczości i o czymś jeszcze. Wszystko zaczyna się w niewidzialnym, ale to, co niewidzialne dziś, staje się rzeczywistością jutro. Nie spiesz się. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Wystarczy, że jesteś obecny, że słuchasz, że próbujesz zrozumieć, co mówi życie.
Bo ono mówi. Cały czas i słyszy więcej, niż myślisz.